Kochani, dzisiaj bardzo mocne słowa o powszechności zbawienia i bardzo ważne dla nas. Więc tym trochę się więcej zajmiemy, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie, gdy uwielbienie nasze płynie do stóp krzyża, gdy patrzymy na Twoją drogocenną mękę, śmierć i Twoje bycie z nami w przechodzeniu cierpienia, kiedy odkrywamy, że, jak mówią nam dokumenty Kościoła, oddzieliłeś cierpienie od grzechu, czyniąc z niego narzędzie odkupienia. Zupełnie inaczej możemy spojrzeć na tę tajemnicę, w którą dzisiaj wprowadzasz nas i którą nam przypominasz, kiedy przychodzimy do Ciebie. Tak, Panie, zawierzamy Ci wszystko. Poprowadź nas w kolejnym dniu naszego życia jako nasz Zbawiciel i Pan. Amen. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Posłuchajmy razem słowa. Niech cudzoziemiec, który się przyłączy do Pana, nie mówi tak: z pewnością Pan wykluczy mnie ze swego ludu. Cudzoziemców zaś, którzy się przyłączyli do Pana, żeby Mu służyć i aby miłować imię Pana i zostać Jego sługami, wszystkich zachowujących szabat bez pogwałcenia go i trzymających się mojego przymierza, przyprowadzę na moją świętą górę. Rozweselę w moim domu modlitwy. Całopalenia ich oraz ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo dom mój będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Cóż to za słowo? A no właśnie, 56 rozdział Księgi proroka Izajasza, zarówno ten trzeci werset, jak i potem od szóstego, siódmego po kolejne, one mówią nam, wiecie, o zbawieniu, które Bóg zapowiada dla wszystkich narodów, ludów. Zgromadzi ze wszystkich pokoleń tych, którzy będą na uczcie baranka. To jest zapowiedź, która jest potem zrealizowana w tym duchowym przewrocie, można powiedzieć, jak kopernikański, gdy Piotr w domu Korneliusza okazuje się, że ma spożywać te wszystkie Te wszystkie oczyszczone rzeczy przez Boga, które Bóg uświęcił, a poganie zostają napełnieni Duchem Świętym i zaczynają mówić obcymi językami, tak jak im Duch Święty pozwala mówić. No jest to nowa pięćdziesiątnica w kluczu tego, że przecież oni nawet nie są jeszcze ochrzczeni. Mało tego, są traktowani jako ci, którzy nie zasługują na to, żeby byli włączeni do Kościoła. Piotr nie wie tak naprawdę do momentu, kiedy sam Duch zstępuje na nich, co zrobić z tym faktem, którym uczestniczy. Musi się zmierzyć z nową rzeczywistością, która wyprowadza go z jego strefy komfortu, bezpieczeństwa, ponieważ Bóg, który interweniuje, no sprawia, że on musi się z tym zmierzyć. I ta dzisiejsza zapowiedź pokazuje, że Bóg to wszystko widzi, że ci, którzy czytali wtedy Słowo, oni byli świadomi, że ta powszechność zbawienia będzie na wyciągnięcie ręki, że to będzie coś, co będzie doświadczeniem wszystkich ludów i narodów, tych, którzy będą w stanie przyjąć dobrą nowinę o Bogu, który przychodzi, by odszukać człowieka. No i w czym my, szczególnie jako katolicy, mamy największy problem? Moi drodzy, gdziekolwiek głoszę rekolekcje, czy to głoszę te rekolekcje z ekipą misjonarzy świeckich, czy to głoszę z jakimś drugim kapłanem, czy to głoszę w pojedynkę, wszędzie ten problem jest problemem numer jeden na poziomie darmowości zbawienia. Pomijam ten wspólny dokument z 1999 roku pokazujący, że ta deklaracja pomiędzy Kościołem katolickim a protestanckimi kościołami o usprawiedliwieniu, pokazującymi, że my tak samo rozumiemy te same rzeczy wobec tego, co przez całe lata było Kościoł niezgody, sprawia, że tak naprawdę w jedności powinniśmy się uczyć głosić Jezusa, bo głosimy tego samego Jezusa, te same prawdy naszej wiary w kluczu tego, co zrobił Bóg dla człowieka, umierając za nasze grzechy i czyniąc zbawienie na wyciągnięcie ręki. No właśnie, na poziomie czego? Na poziomie tego, że możemy zaprosić Boga, odpowiadając Mu na łaskę zbawienia, która jest darmowym darem, podkreśla to katechizm Kościoła katolickiego.
W kluczu no właśnie tego, że my niczym nie jesteśmy w stanie sobie zasłużyć na ten dar. Niczym nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na tę Jego wielką i drogocenną miłość, którą nam ofiarowuje. Więc te wszystkie uczynki, wszystkie nasze modlitwy są odpowiedzią, no bo tak reaguje człowiek normalny, który kocha, widząc, że jest ukochany. <laughs> To znaczy chce kochać wobec tej miłości, którą otrzymuje. I dzisiaj to słowo Izajasza tuż przed świętami, że już nie tak mają patrzeć ci, którzy żyli w tamtych wiekach. Zobaczcie, że do dzisiaj jakby to słowo musi torować drogę wobec tych wszystkich, którzy jeszcze pokładają ufność w tym, co jest rzekomo wypełnieniem prawa. Podczas gdy przecież wypełniania prawa my nie jesteśmy w stanie wypełnić wszystkiego wobec tych zakazów i nakazów, a nie wypełniając, no nie moglibyśmy się zbawić według słowa, jak mówi święty Paweł. Kapitalnie to podsumowuje Carothers w książce Moc uwielbienia w jednym z rozdziałów. Więc darmowość zbawienia, łaską jesteście zbawieni, a to nie pochodzi od was, aby się nikt nie pysznił, ma nam pomóc w tym zobaczeniu miłości Boga, tęsknoty Jego serca, Jego nieustannego poszukiwania nas. Ale nie po to, żebyśmy to kolejny raz w naszym życiu zobaczyli. Ale wiecie po co? Po to, żebyśmy tę miłość zanieśli. Bo znowu, jeżeli my nie będziemy uczyli się, jak tę miłość zanieść światu, czyli jak pokazać, że warto w tej miłości żyć i wytrwać, my nie będziemy stawali się tymi, których chce mieć nas Bóg jako ci, którzy odpowiadają na tę Jego miłość. Bycie uczniem, misjonarzem wynika z samego faktu przyjęcia Jezusa do swojego życia. Jeżeli przyjmuję Jezusa jako mojego Zbawiciela i Pana, przecież tak wielu spośród nas robi to codziennie, kiedy w tych porannych chwilach, w tych momentach, jeżeli ktoś słucha tego wieczorem, zawierzamy wszystko Jezusowi przed Najświętszym Sakramentem. To przecież konsekwencją tego ma być niesienie Jezusa. Tak jak tylko to potrafimy, tak jak potrafimy to zrobić najlepiej, jak chcielibyśmy, żeby nam ludzie przynieśli Jezusa. No właśnie.
Przypomina mi się tylko wiele sytuacji z mojego życia, w których głosząc Jezusa komuś usłyszałem, czemu ja tego nie słyszałem wcześniej? Dlaczego nie słyszałem tej dobrej nowiny? Ja mówię, no pewnie Pan Bóg przygotowuje wszystko w określonym sposób, w określonym czasie. Kiedy ostatnio jechałem z jedną z osób samochodem, jeżdżąc bardzo często BlaBlaCarem, no, usłyszałem dokładnie te słowa. Ja mówię, ale dałby Pan radę przyjąć to, o czym my teraz mówimy? Modliliśmy się zawierzając życie Jezusowi po wielu latach Jego gdzieś niechodzenia drogami Kościoła. Modliliśmy się o chrzest w Duchu Świętym, w aucie. Mało tego, deklaracja najbardziej gdzieś moje serce rozradowała włączenia się we wspólnotę tego człowieka. Deklaracja w tym miejscu, w którym żeśmy się spotkali. No właśnie. Odpowiedzi na pytania. Wiecie, jestem trochę zaszokowany, że tych pytań jest, te pytania, jest ich tak bardzo dużo, że ja wybieram, co któreś odpowiadam. Na wiele jeszcze nie zdążyłem odpowiedzieć. Na niektóre też nie odpowiem. Chcę wam powiedzieć wprost, na pytania, które są oskarżeniami, no to tak naprawdę to po co się nimi zajmować? Zresztą podepnę pod ten filmik ojca Szustaka, w którym on mówi, dlaczego na niektóre pytania odpowiada, na niektóre nie, bo to jest bardzo ważne. Podpisuję się pod tym całkowicie, dlatego że niektóre pytania, no nie ma sensu wchodzić w dialog z kimś, kto po prostu przyszedł tylko po to, żeby hejtować. Szczęść Boże. Daria napisała tak. Bardzo proszę księdza o wyjaśnienie, że to tak Bóg chciał. Skąd ta pewność? Czy ksiądz miał potwierdzenie od Pana Boga? Tam konkretnie chodzi o jakąś sprawę. Moi drodzy, kiedy Pan Bóg wzywa nas do czegoś, to nigdy nie może być to coś złego. Po drugie, kiedy Pan Bóg wzywa nas do czegoś, to daje nam pewność moralną, czyli daje nam przekonanie, że powinniśmy coś zrobić. Kiedy Pan Bóg wzywa nas do czegoś, to w końcu z 62 psalmu, 12 wersetu wynika, że raz mówi, a my dwa razy to słyszymy. Czyli daje nam motywację, że to nam się nie przewidziało, nie przesłyszało, że to coś nie jest słomianym zapałem. No i w końcu, kiedy Pan Bóg wzywa nas do czegoś, to odpowiednia władza w Kościele, bo mówimy tutaj o Kościele katolickim, nie mówimy o kościołach protestanckich, błogosławi nam.
Oczywiście są takie przestrzenie życia, w których absolutnie nie potrzebujemy błogosławieństwa. No jeżeli Pan Bóg wzywa cię do tego, że możesz zrobić jakieś dobro i wiesz, że to dobro jest w tobie, dojrzewa w tobie i rzeczywiście możesz to dobro zrobić dla innych, to ty sam stajesz się dla siebie błogosławieństwem. No bo to jest naturalne to, że w tobie włożone pragnienie przez Boga dojrzewa w postaci konkretnego czynu, konkretnej myśli, konkretnej modlitwy. To są takie też poziomy. Natomiast to jeżeli mówimy o jakichś większych sprawach dotyczących jakichś zadań, które mamy spełnić, jakichś spraw, które rzeczywiście dzieją się na poziomie, nie wiem, zaangażowania parafii, zaangażowania diecezji, zaangażowania Kościoła w Polsce, no to wiadomo, że to wymaga jedności, błogosławieństwa, chodzenia w tymże duchu. W tymże duchu Kościoła, tak? Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Jeszcze jedno pytanie. Tomasz Kaczmarek napisał: słuchałem niedawno, jak ksiądz Dominik twierdził, że większość ludzi idzie do piekła. Mówimy o Dominiku Chmielewskim. Pytanie, skąd wie, ilu ludzi idzie do piekła? Nie wiem. To myślę, że to jest pytanie do księdza Dominika bardziej niż do mnie. Natomiast kategorycznie nie można rozsądzić, kto pójdzie do piekła, kto nie pójdzie do piekła. To zakrawa trochę na jakąś wiedzę tajemną, która nie wiem skąd miałaby być. No, Kościół przez 2000 lat, o ile nieustannie trzyma się tego, że piekło istnieje i że piekło to jest stan, to jest rzeczywistość realna, realnie istniejąca, to nawet Stalina czy Hitlera nie wsadził do piekła. I musimy o tym wiedzieć. I jeżeli jakiś kapłan takie rzeczy wygaduje, jak na przykład ksiądz Natanek, który powiedział, że arcybiskup Życiński wyje w piekle z Hitlerem i Stalinem, no to Kościół musi reagować, bo nie jest to nauczanie Kościoła, więc mam nadzieję, że chociaż troszeczkę odpowiedziałem na to pytanie. A jeżeli tutaj pan Tomasz słyszał takie stwierdzenie, to po spotkaniu z księdzem Dominikiem, no może warto po prostu zwyczajnie z nim o tym porozmawiać. Może, wiecie, ksiądz Dominik korzysta z tego fragmentu, że w Ewangelii jest napisane, że wielu będzie chciało iść, a nie zdoła do tego miejsca, które jest miejscem wiecznej szczęśliwości. Trudno mi jest, jeszcze raz powtarzam, odpowiadać na pytanie za księdza Dominika Chmielewskiego.
Jezus pokazuje nam Królestwo Boże, które jest pośród nas i które mamy czynić. Jan Paweł II mówi, czyńcie cywilizację miłości wszędzie tam, gdzie jesteście. Papież Franciszek mówi, że tak bardzo dzisiaj potrzeba czułych serc, które będą wzajemnie w stanie się przygarniać, sobie wzajemnie pomagać wobec tego całego zamętu, który jest na świecie. Myślę, że w tym mają być utkwione nasze oczy, bo darów Ducha Świętego, tych podstawowych miłości, pokoju, radości, cierpliwości potrzeba nam bardzo wobec tego wszystkiego, co dzieje się na świecie, więcej niż czegokolwiek innego na dziś. To tyle. Mam nadzieję, że chociaż na kilka pytań, po kilka zdań odpowiedziałem. Błogosławię Was na cały dzień w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jeśli chcesz, żeby to przesłanie gdzieś dalej poszło, to może warto je dzisiaj posłać SMS-em. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału. Jak widzicie, idzie nam całkiem <laughs> nieźle. Lajkowania. No i jak Pan Bóg pozwoli, to do zobaczenia jutro. A w komentarzach, bo to jest ważne jeszcze, tego Wam nie powiedziałem, w komentarzach chciałbym dzisiaj, z racji tego, że mamy taki wyjątkowy dzień dla nas, uczniów Jezusa, bo przecież wierzymy w to głęboko, że wszyscy, tak jak tutaj jesteśmy w piątek, w jakiś sposób oddajemy chwałę Panu Bogu. Zapraszam, by wpisać jedno słowo, które jest słowem z Biblii dla ciebie, na którym często się opierasz. Jak Bóg pozwoli. Jak powiedziałem, do zobaczenia jutro.